Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie witam na pierwszym półfinale Bloger Chefa. Zacznę oczywiście od uczestników, bo to wy będziecie gwiazdami.
Bartek Usydus, Kamila Grotowska, Adriana Łabęda, Ula Stajniak, Kasia Barton, Jolanta Pesz-Strak, Laura Hołodecka.
Mariola czy Michał?
Mamy godzinę. To jest deadline. Ruszamy. Czas poszedł.
Bartek, przygotowywane są właśnie twoje dania. Powiedz, co takiego robi twoja ekipa?
E, moja ekipa, czyli Ula, Kasia i Michał, e, robimy na przystawkę gruszkę e, pieczoną z gorgonzolą, e, orzechami, a na danie e, e, główne robimy papardelle z bobem, z rukolą, pire z bobu do tego.
Mhm. I, i jak ci się pracuje z grupą?
Bardzo dobrze, na razie nie ma żadnych problemów.
Tak? Wszystko idzie zgodnie z planem?
Idzie zgodnie z planem. Najpierw myśleliśmy, że mamy więcej czasu, teraz się trochę okazuje, że może być ciasno z czasem, ale i tak powinniśmy zdążyć.
Ale dasz radę. No to powodzenia życzę. Widzę tutaj jakieś kurki, widzę gnocchi. Co takiego powstanie? Co będzie za chwilkę serwowała?
Przygotowujemy dania typowo włoskie. Będą gnocchi z kurkami i granita, czy taki sycylijski mrożony deser podobny do sorbetu. Właściwie bardzo dobrze nam idzie, już jesteśmy tutaj ze wszystkim wyrobione, wręcz za wcześnie troszeczkę, bo kurki będą musiały być jeszcze raz przez to podgrzewane. Ale to jak na razie taki jedno, jeden błąd, a tak z grupy jestem bardzo zadowolona, duże wsparcie, fajnie nam się pracuje.
Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Stop! Odchodzimy od stołu.
Mocniej doprawione będą być.
Jest to pierwszy konkurs w Polsce prowadzony w ten sposób, gdzie uczestnik nie jest oceniany tylko z umiejętności gotowania, jest oceniany również z umiejętności zarządzania i przekazywania swojej wiedzy, czyli pełni rolę, niejako rolę szefa, mając do, do dyspozycji trzech pracowników, trzech kucharzy, a po chwili znowu staje się kucharzem. W kolejnych edycjach startuje jako kucharz. Najwyżej punktowaną kategorią jest kategoria smaku jednak. To jest najistotniejsze dla nas. Bardzo ważny jest też sposób ułożenia na talerzu i szczególnie teraz w zimie właśnie temperatura dania. Oprócz tego każdy uczestnik może załapać punkty minusowe, jeżeli będzie na przykład destrukcyjnie wpływał na pracę swojego zespołu. I są już takie.
Jest z nami pani Kasia Mills z firmy Ole. Chciałam zapytać o wrażenia.
Ja jestem generalnie pierwszy raz na tego typu spotkaniu i jestem pod ogromnym wrażeniem. Ja nie wiem, skąd te osoby biorą inspirację. W każdym bądź razie ta pasja i to, że lubią gotować, jest naprawdę widoczne na każdym kroku. I podczas wczorajszego wieczoru to było widać i teraz te skupienie na twarzy. Ja naprawdę podziwiam.
Proszę nie bić.
Podajemy, to musimy być pewni, że to, co zrobiłam, jest najlepsze.
To się cieszę.
Nie, jest dobre, jest dobre. Klocki Lego to nie jest za nią gotowane.
Powiedziałem typowo blogerskie, ale nie powiedziałem, że to jest niewłaściwe.
No jestem blogerem.
To jest takie...
Mirek, mówiłeś, że uczestnicy sobie świetnie radzą. Czy trudno będzie wybrać zwycięzcę w związku z tym?
Trudno w, te, w tym momencie powiedzieć, kogo wybierzemy. Już mamy swoich faworytów, bo jakby praca ich jako kucharzy jest ważna, ale również bardzo ważny jest sposób prowadzenia swojej grupy.
Mhm.
I to jest istotne, cieszę się w tym konkursie.
Mhm.
Udało nam się tak naprawdę po raz pierwszy to w Polsce połączyć. Tak, piętnaście minut wam minęło właśnie.
Jak idzie? Widzę, że jeszcze sporo przed tobą.
Ja zajmuję się rybą, Kamila pracuje nad deserami, Bartek nad sałatką, Ula tutaj wspomaga mnie przy robieniu ryby i przygotowywaniu naczyń i pracuje nad sosem do deseru. Także wszyscy działają na ten moment.
Wszystko pod kontrolą.
Tak, tak, tak. Białe, trzy i plus jeden ozdobny, tak? Gotowana na parze.
Pozwolę sobie zapytać jurora, pana Jarka Walczyka, o wrażenia.
Świetna konkurencja, powiem szczerze, bardzo mi się podoba i niczym nie odbiegają od profesjonalistów, jeżeli chodzi o porządki. Oczywiście są drobne uwagi, państwo gotują domowo, ale fajnie, też jest smaczne, to najważniejsze.
Michał nie ma dla mnie czasu, jest zbyt zapracowany. Michał, jak idzie praca? Co powstaje?
Przyjemnie. Cebapcici z ajwarem, sałatka. Taka prosta z pomidorów.
Mówię, mówię, że się denerwujesz. Czy już teraz jesteś spokojny?
Ale jestem spokojny. Spokojnie, spokojnie.
Dobra, Kasia, teraz ty widelec i próbuj.
Ciastko świetne. To zrobiłeś super. Natomiast ryba sama jako główne danie surowa. Szafran ją zabił.
Gdybyś to usmażyła, położyła, to było wszystko delikatne i subtelne. Czy wiem? Najmniej pracowałeś na tym. To jest moja ocena. Znaczy smakowo rewelacja, to trzeba być szefem, tak? Mamy jeszcze ten deser.
Tak, przynieść? A, du- a dużo?
Waldemar Kletkiewicz, przedstawiciel marki Jan Niezbędny, obserwuje zmagania uczestników Bloger Chefa. Jak się właśnie obserwuje?
Obserwuję się pysznie, ponieważ e, mam okazję posmakować tych wszystkich e, wspaniałych rzeczy. A co najważniejsze dla mnie w tym całym przedsięwzięciu, to jest pasja. A widać e, to u organizatorów, a u uczestników, a także jury, które jest e, w pełni profesjonalnym jury. A mimo to widać, że czerpie z tego bardzo fajną satysfakcję i naprawdę dzieli się fajnymi spostrzeżeniami, które na pewno mi także się przydadzą.
Proszę Państwa, przygotowujemy się do ostatniej tury.
Bardziej się martwię, że nie będzie zegara.
Wiecie, co to oznacza? Że w tym momencie czas zaczął się odliczać.
Laura w ferworze walki.
Przygotowujemy posiłek. Mam nadzieję, że będzie bardzo smaczny. <laughs> Nie walczymy.
Tak, a co będzie na przystawkę bądź deser?
Deser robi, przygotowuje Kamila. Na razie praży orzechy. Prażone orzechy będą siekane. Do tego będzie robiony karmel wymieszany z serkiem mascarpone.
Mhm. A danie główne to jest, widzę, jakiś kurczak i pesto.
Pierś z kurczaka z pesto i mozzarellą.
Mozzarella. E, zdradź nam proszę, co takiego przygotowuje twoja drużyna.
Moja drużyna przygotowuje pizzę rolls, czyli tak zwane roladki z pizzy. Będą faszerowane szynką parmeńską, suszonymi pomidorami, serem i sosem włoskim. A jako przystawkę będzie, będą koreczki szynki prosciutto z dwoma rodzajami oliwek, czarnymi i zielonymi oraz serem camembert z żurawiną.
Mhm. E, gotujesz jako ostatnia. Czy czujesz już zmęczenie?
Nie, w sumie nie. Nawet chciałam gotować jako jedna z ostatnich. Można było podpatrywać pierwszych, jak sobie radzą.
Mamy tych... Słoik jest Jolu droga. Sójka. Gotowy ze słoika.
Tutaj gotowaliście.
Surowe?
Nie.
Nie.
Nie, nie, nie.
Ale tak.
Są fajne.
Fajne, tylko brak soli. Nie, deser jest ok. Strasznie dużo pracy przy orzeszkach, ale deser smaczny.
Pani Kinga Zwierzchowska, przedstawicielka marki Kenwood i DeLonghi. Kingo, marka Kenwood i DeLonghi gości na wielu kulinarnych wydarzeniach. Czy BlogerChef różni się od, od wszystkich innych, na których byłaś?
Wiesz co, no na pewno się różni, ponieważ ma ten taki typowy pierwiastek współzawodnictwa. Co innego jest spotkać się i pogotować sobie z mistrzem, co innego jest wziąć udział w konkursie, gdzie masz nieograniczony czas na to, żeby to przygotować, a co innego, kiedy stajesz na żywo, masz godzinę i co więcej, masz jeszcze grupę, której musisz delegować obowiązki. I naprawdę jestem pod wrażeniem tego, jak potrafią nie tylko delegować obowiązki, ale także jak potrafią się temu podporządkowywać i je wykonywać. A oni to robią i robią to wspaniale, więc no naprawdę jestem pod bardzo dużym wrażeniem.
Witamy wszystkich na zakończeniu, na zakończeniu, na początku półfinałowej naszej drogi przez konkurs BlogerChef, który tak naprawdę powstał dzięki Markowi, Kasi. Ja też tam troszkę coś pomyślałem. To jeszcze raz to od nas organizatorów.
Adrianna. Drugie.
Gratulujemy.
Kamila Czerwionka.
Zaraz. To teraz chwila dla paparazzi.
A ja się zbliżę. Ja też, ja też. Drugie miejsce. To komu? Komu?
Adrianna Łabenda. Zwycięzca dzisiejszego konkursu jest osobą, która bardzo dobrze umie gotować, trochę mniej potrafi zarządzać. Michał, gratuluję.
Owoc ciężkiej ziemi.